Odpalony Oliver. Dzisiaj gramy w niepowtarzalną grę. E, to jest Cyberpunk, jak widzicie, tak wygląda z przodu, tak wygląda z tyłu. E, dzisiaj będziemy poznawać świat, bo to mój pierwszy raz. E, no i ja muszę kogoś tutaj... To jest całe miasto, tak ogólnie. Możemy teraz tak sobie robić wypadki. Patrzcie, o nie, o nie, zły. O, widzicie? Oj. Ciekawe, jak ta moja furka. Nie no, zdrowe jeszcze. Zobaczcie, jaki zrobię wypadek. Na przykład, o, z tym autem, zobaczcie, jaki zrobię wypadek. Siema, byku! Że, że, że co? Że co? Że co? Co się stało? No. Okej. Ja chcę motocykl. Ja chcę motocykl. Ech. Mogę jeździć motocyklem! Widzicie, widzowie, mogę jeździć motocyklem. Mm. Wow! Motocykl jest super! Ale to super wygląda! Patrzcie, jak on hamuje. Szkoda, że nie... Można palić gumę! Jo, można palić gumę! I pum! Jak ruszył przez tą gumę! Znowu, znowu. O, patrzcie. Tak to się robi. Patrzcie, widzowie. Patrzcie, widzowie, jak to się robi. Eee, pokażę wam mapę Cyberpunka. Mapa. O Boże. O. I mapa. Mapa. Tak wygląda mapa. Tylko Cyberpunka. Oddalę wam. Tutaj tak. Z tyłu wygląda tak. Taka duża mapa. Tak do, jak tu to powinno być głęboko. No, widzicie, jak to się robi. No, jak widzicie, ja tutaj coś wcześniej zepsułem, ale nie obawiajmy się. Jedziemy. Mm, a zapomniałam wam jeszcze pokazać. Zrobię dwie rzeczy. Patrzcie. Mm, bum, prawie na kołsam. Patrzcie, cyk. Ja mam taki sposób. Mm, Najfajniej to widzowie na motocyklu się przemie... Przemieszczać! Jakim cudem ja nie spadłem? Halo! Halo! Co z tą postacią nie tak? Wow. Ja tutaj chcę pojechać. Patrzcie widzowie. Patrzcie. Jakie tu są... O nie. Policjantowie. Nie, nie będziemy tego. Nie będziemy, nie będziemy. Nie będziemy tego robić. Policjantami. Minąłem ich. Minąłem. Uuu, jak tu ładnie. Czyli wy to widzicie? Nie będziemy przesiekać. Eee, zaraz co? A czy wy to widzieliście? Czy wy to... Czy wy... Nie wy to, tylko... Czy wy to widzieliście? Czekajcie. Nie tam, nie tam, nie tam, nie tam. Patrzcie, na przykład jest czerwone. Sobie jadę i jest, i jest zielone. To jest jakiś mit. Mit, mit. Czyli że potwierdzony. Eee, przepraszam, i za... E, żyję. Fajnie, że żyję. Ale motocykl tak fajnie nie żyje. Ale my chociaż żyjemy. Oj, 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 ale to było mocne akurat uderzenie. Dobra. Tędy. Mnie zauważyli, jak ja tu jestem. Szybciej! Patrzcie. Jakie ładne coś. Patrzcie, ja muszę coś zrobić. I pyk! Mm. Nie, ja chcę jechać tam. Widzowie, jak widzicie, tak zwiedza się właśnie miasto tej gry. Oj, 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 oj. Gościu, no. Nie widzę. Jaka ładna fura. A w ogóle w tym cyberpunku są bardzo ładne fury. Ehm, e, to to też jakiś przestępca? Jak ja szybko jadę. Ja jestem pierwszy w ogóle tu. Szybko jadę. No to... A, okej.
Czyli ja przez to mogę przejechać. Nie. Mocą się jedzie tam, to jednak nie. Mhm. Mm. To się trochę tylko boję. Tutaj mogę. Okej. Ja sobie będę jechał. Okej. Okay. Dobra. Czekajcie, czekajcie. Ja muszę stanąć. No, nacisnę to. Okej. Okej. To było potrzebne. Nie wiem, czy... Eee, są z pierwszej osoby. Więc jak samo się włącza, to... To nie moja sprawka. Mhm. Ja dobrze jadę. Co? Zobaczcie, jaka ładna ta furka. No niestety. Tak. No. Cyberpunk. Tyle mi mieć znowu. Że znowu to samo. Go, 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 go. Nie chyba znają. Dobra. Udało mi się przez to przejechać. Mm. Wow! Ale to było super. No teraz jak przyspieszył, to bym mega wyskoczył. Bardzo mega. W ogóle przez to jadę. Dobra. No i oni nic nie. Patrzcie, pojeżdża. No. No, no, no. Uj.
Kuźwa. To ty. O Boże, zapomniałam na niego przejść. Ja muszę na niego przejść. Dobra widzowie, mam nadzieję, że wam się podobał. Więc lajkujcie, subskrybujcie, dajcie łapeczki w górę i dzwoncie dzwoneczkiem. Cześć!
Are Venom.